Bardziej się boję tutaj tego niż kurczę tamtego, bo tu jest to drzewo takie pochylone, żeby ono nie spadło czasem.
A, to, to, to zjazd jest też taki kurwa bardzo.
Hmm.
Kurwa, jak my tędy wyjdziemy, masakra. Raczej się zmieścisz. Tylko uwaga na rzekę, nie? Żebyś nie, nie przybierz gazu.
No wiem.
No, stój.
Jest okej, jest okej, dobra, nie, już jest okej, spoko.
Dobra.
Jest elegancko tego, panie.
Czekaj, czekaj, może to drzewo też coś. Czekaj, to nie ruszymy?
Nie, nie ruszaj go lepiej, chłopie.
Nie, jest złamany, patrz, ono wisi na gałęzi, kurwa.
<laughs> Ale nie, dobra, dobra, ja się tylko nastawię, wiesz, tu jest miejsce.
Ty, ono wisi na tamtych gałęziach.
No.
Ja myślę, że tu Sław, Sławku...
Przejdziesz?
No...
Tutaj zjazd.
Przejdzie teraz, tak?
Lusterka automatycznie składane.
No, tutaj ten zjazd. To.
Opie, to lusterka, to lusterka, GoPro najważniejsze. Problemem nie jest ten zjazd tak do końca, bo tam nic nie ma, Sławku, nic, nie?
Nie wiem, a jakbyś tu wjechał do tej rzeki i tą rzeką jechał, patrz.
Nie. No, było jeżdżone.
Patrz, tu, tu wjeżdżają do rzeki
I co?
I rzeką?
i jadą rzeką.
Kurwa.
Ale ja się, ja sobie cofnę, skontruję i pojadę prosto.
Dobra, jak ten?
Tak mi się wydaje, no. Ja wiem, że się teraz nie złamię.
Ja bym tu w ogóle może na wstecznym wjechał.
Bo ja tutaj teraz sobie prosto zjadę, nie?
Dobra, dobra. No. Dobra. Powoli, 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 żeby się nie, nie wyje...
Znaczy nie, ja tu jestem na, na razie bardzo bezpiecznie się czuję.
Bo kurwa coś... Jeszcze troszeczkę. Właśnie o to mi chodziło, kurwa.
O kurwa.
Stop, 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 masz półtora metra do drewna, do drzewa.
Tererete.
Widzisz? Oni tędy wjeżdżają. Uważaj na nogę.
Narzucimy. Panowie, damy sobie radę. Dawaj to, chłopie, drzyj te k***. Nie, co, jeszcze, jeszcze, żeby wpadł.
Urwę koło!
Dobra, stop.
Jaki zwrotny zjeb.
Widzisz taki zwrotny, chłopie?
A jaki masz wzór matematyczny na, na rzeczkę? Dobra.
Muszę sobie tylko koło wyprostować, a nie zrobię tego nie cofając. Okej.
Dobra, jest.
No na styk tu chyba wlecę, nie?
Ciepło mi.
No, zaraz ściągam to, co mam pod spodem.
Brudne majtki.
Panowie, tu jest... Ale poczekajcie, bo tutaj też jest troszkę wężej.
Tego dużego kamienia nie ruszę. Patrzyłem i nie ma opcji.
Tamtego w sensie, tak?
Tego ostatniego, tego ostatniego, wiesz?
Wiem. No dobra, tu jest one way ticket niestety. Tutaj dekielek może zostać uszkodzony. Robi wrażenie.
Lekko, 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 po lakierze.
<laughs> No bo ja sobie muszę troszeczkę bardziej lewą tutaj cyknąć, żeby mi nie zdarło opony z feluni.
No.
O, teraz bardziej. Dobra, na styk jest. A, przy felgą. Aj, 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 aj. Ten głaz jest najgorszy, nie?
Tego nie ruszysz. Chyba żebyśmy we dwóch jeszcze, Sławek, spróbowali.
Nie, nie, a czym, kurwa?
Dobra.
Nie, bo wiesz co, ja, ja nie wyskoczę na niego. Tutaj nie ma szans, żeby tak wyskoczyć. Znaczy, wiesz co?
Kurwa, powiem ci, że jest szansa.
Ja wiem, ja, ja wiem, można by dać i może by się to udało, ale mam trochę cykora, nie? Weź linę, ja się drzewem przyasekuruję w razie czego. O, ta, o tamten konarini, co wystaje. Wiesz, i wyskoczę normalnie, no.
Tamte, tam z tyłu?
O, opierdziel raz. Powinieneśmy mieć linę, ale... Za to truchło. No to dawaj do tego chudego. Będzie okej. No, puść, puść, Sławku.
Jest, jest, jest.
Powi- powinienem mieć linę, także nie hejtować.
Powolutku, powolutku, powolutku.
Nie zdziera opony.
Nie, idzie okej.
Okej, tu już przeszło najgorsze. Liźnijmy troszkę technologii, panowie.
Okay. A, pilocik.
O, skubany.
Wciągaj mnie, Sławku. Poczekaj, rzucę ci. Dawaj, in i tyle. Cały czas.
O kur... To ja chuj nie wiadę, kurwa.
Jest? Pomożemy ci, spokojnie.
Maskabra.
Dawaj, dawaj, cały czas ciągnie, nie?
Ciągnę cały czas. Powolutku, powolutku, jeszcze, jeszcze kawałeczek tylko.
O, lajcik, lajcik.
A bez kur... Nie, to powiem ci, usiądź, usiądź Kamil, usiądź.
Spoko, spoko. Li, lina...
Koło, kurwa, w górze dwadzieścia centymetrów.
Eee, lajcik. Kawasaki, chłopie, nie czuje dwadzieścia centymetrów, te czy we w te, chłopie. Ej, spoko opcja, spoko opcja z pilotem.
No nie wiem, też radę. No, pilotem, pilotem. Pilotem z pilotem.
Jigo! To jego wystarczy zruszyć i kopnąć w dół chyba, nie?
No, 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 Stój, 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 stój. Popuść. Popuść.
Ja popuściłem przedtem, Sławek, wiesz?
Ja też.
Ale i tak będziecie Waldim tamtędy jechać, nie?
Tak, tak, no.
Dobra.
Bo wiesz, Sławek, jak to jest najlepiej, najlepiej to by było po prostu puścić tego kłada samego bez ciebie tutaj, jeśli już chcesz schodzić, nie? W, w prawo, ty w prawo kręć cały czas, jest okej. Gaz, gaz, gaz. Przeszłeś, przeszłeś. Gość co położył, no i to jest, to jest Sławek destruktor.
O panie.
Też mogłem tamtędy, tylko myślałem, że tam nie da rady.
Bez takim delikatnym gazem, bez szarpania. Wiesz, tak jak Kamil?
Najlepiej to by ci było zejść z niego, no ale...
Czekaj, czekaj, czekaj. No, podjedziesz do przodu, czy nie dasz rady?
To już musisz trzymać całkiem.
Nie tak, nie skręcaj tak mocno, nie, nie skręcaj tak mocno.
Znaczy nie, nie, nie kontruj w prawo teraz.
Wyprostuj bardziej koła.
Już jesteś, już jesteś, okej.
Nie, nie, pa.
Bo wiesz, bo jakbyś na hama dar, to byś wspomaganie ukręcił, wiesz?
Dobra.
Tak?
Powoli.
No, na hama tak, tak, no bo je, wiesz, jest taki moment w kładzie, że po prostu ci koła są do, do, dostawione i tyle.
O tu się
Dawaj normalnie. Max w prawo, max w prawo, oczywiście.
przejdzie, przejdzie to.
Max w prawo. Max w prawo skręć.
Wiem, tylko że jak mam już zablokowany ten, to już nie...
To sobie rozblokuj najwyżej. Chociaż tutaj będziesz potrzebował blokady.
To, to już mnie nie słucha maszyna.
Dawaj w prawo. W prawo, dawaj, w lewo dawaj i, i już zeskocz, na gazie, na, na gazie. Normalnie zjedz z tego. Wolniutko, wolniutko, ale zjedziesz. Dawaj, dawaj, nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się, bo cię wtedy będzie przechylało.
No zrobisz mi tu miejsce, bo spróbuję...
Tylko się nastaw, nastaw się.
O kur...
<laughs> Chłopie, cewka lepiej skręca po serwisie, nie?
Nie no, z napędem to ja nie czuję, jak to w ogóle z tym przodem, no nie?
Dasz radę, Sławek, tam? Złamiesz się? W miarę?
Czekaj, może ja ci przytrzymam tą dupę, czy nie?
Pokaż, pokaż, pokaż.
Da radę, on już się tam złamał prawie, no. No to się musisz przytulić do prawej strony trochę.
O, kurwa, przeszło.
O, przeszedł.
<laughs>
Ale trochę, nie rozjebałem, nic chyba rozjebałem trochę.
Nie, co ty, chłopie.
Nie, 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 nic, nic, nic. Nie dotknąłeś nawet zła.
Nówka, nówka sztuka. I tu Waldim bez, bez problemu wyszedł, wiesz?
Tak na raz.
Tak na raz, tylko że on ma...
Kurwa, nie, ja nie, czu, nie czuję Elki teraz, Kamil, wiesz?
Tylko że on...
E, Wariatora teraz ja, ona rusza troszeczkę później.
L, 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 L jest moc, mocna, L K jest. Dawaj, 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 dawaj. Chociaż na, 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 na ten, na prostu się w zasadzie, nie?
Nie, nie, spokojnie. Nie, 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 kurwa, i następny będzie miał normalny zjazd.
<laughs> I zaraz się będziemy wracać. Dawaj, dawaj. Jesteś, jesteś. Jesteś, super.
O, ja pierdolę.
Już tu chyba przecierałem delikatnie.
Elegancki odcinek.
Uff. Kurde, dobrze, że antyperspirant mam dobry. Fajna, fajna trasa.
Przerwę robimy.
Robimy.
Kurde, trzeba wyczepać nogawką.
Dokładnie.
Masakra.
Wszystko macie wzięte, chłopy? Bo czasem jest tak, że ten, że się zapomni czegoś.
Chyba wszystko.
Ja bardzo jestem ciekawy tego, wiesz co? Bo to... Poczekajcie, chłopy. Bo to generalnie też pasowałoby zbadać, żeby też można było tędy, jakbyśmy chcieli czasem to ominąć, ten, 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 to też pasowałoby czasem.
Coś się... A. To jest duże, dużo drogi, no.
Ale tutaj teraz to ja nie wiem gdzie. Aha.
Tam za śladami.
Że tu w lewo, nie? Przez to drzewko chyba. Słabo.
Znaczy ja tam nie widziałem dobrze, czekaj.
A tutaj, no. A tu jest co? A tu jest co? My by...
No zjazd z, z góry.
I my byśmy tym zjazdem zjechali?
Tak.
Czyli teraz mamy jechać?
Ty, a tam byśmy, o tędy byśmy nie przejechali? O tu, tu po prawej, co masz?
Nie. Nie, nie. Nie radę. Chyba na koło drzewa jest. Z drogami.
Coś tam skrobnęło, ale
Nie.
widocznie tak ma być.
A nie wpływa na pracę silnika.
Kurde.
O, tu jest grubiutko.
A, bo to jest zablokowane przez drzewo. Nie, nie ciągnie, widzę, nie ten.
Przytrzymasz mnie ewentualnie, jakby mnie do góry podnosiło. A tu lajcik jednak, no. Bo tu słabo... Ale patrz, Sławek, bo ja chcę... Gdzie jest to miejsce, które... Aha, tam! Gdzie żeśmy wtedy zjeżdżali.
Tak, oni to kurwa do góry jadą. Serio, oni tutaj jadą.
Ej, tu jest droga, panowie.
No to to, to co mieliśmy zjeżdżać.
A tędy, Sławku, nie przejdziemy, jak przejadę przez to drzewko?
Nie, nie, nie. Oni tutaj skręcają do góry. Czekaj, wezmę siekierkę, który... No muszę tam podetnę, okej?
No. Ty jakbyś tak przymodelował te gałązki.
Podejdź do, do Kamila.
No, czekaj, idę. No i widzisz, musisz, Kamil, jeszcze raz rzeczkę pokonywać. Nie mam. O kurde.
A, i tu z lewej normalnie byśmy przyjechali, Sławek, tak? To jest to.
Tak, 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 dokładnie to.
No to spoko.
Fajne cieranko. Co to już Kamil tam?
Tak, tak, jadę, jadę, no, przejeżdżam przez to Butini.
I ostatnio pojechaliśmy, że za...
Tylko że to, Sławek, jechaliśmy, znaczy nie, no to też w sumie nie było zimy wtedy. Ale tu jest mega sztos. To jest jeden z fajniejszych terenów i to jest pięć kilometrów od quadowego salonu.
Nie, leży, kurwa, spokój.
To jest najlepsze w tym wszystkim. Patrz, jakie tu chłopie ten, pr prąd ciągną.
Kurde. Tutaj się coś...
Kurwa.
Coś tu się zaczyna dziać.
Tu raz zjeżdżaliśmy już, nie? Tu prawej bardziej, Sławek?
No nie, zobaczę, czy jest przejezdne w ogóle.
No tak, tu dojechaliśmy wtedy na bank. I tam, gdzie ty jesteś, już żeśmy stali.
Nie, dobra. Jedźcie.
Jedziemy?
Jedźcie.
Nie?
Nie?
Nie.
Podjedź, Waldim, troszkę możesz podjechać, zaraz wrócimy sobie.
Kurwa, to samo nikt tego nie wiem stary.
To samo, tak? No to może, kurczę, to na nas czeka.
To samo.
Ale...
Jest droga, dziewięć drzew leży.
Nie przesuniemy tego?
Nie.
<laughs> Chłopie! Kurczę, Sławek, szkoda strasznie, bo musimy się cofać, nie?
To ostro po lewej stronie.
A ciekawy jestem w ogóle, jakbyśmy zobaczyli z tamtej strony, czy tu jest w ogóle wjazd, nie?
Jest sens jechać. <laughs>
Ja mogę już pojechać teraz kawałek, już nie będziemy się tutaj wymijać.
Co zrobi dokładnie to, co my. Przez rzeczkę, kurwa.
Tylko szuka, szukajcie jeszcze coś, panowie. Ale tutaj to nie ma szans, kuźwa.
Ja to nic nie widziałem, kurwa, no wiesz.
No właśnie. Czekajcie, ja sobie przetrę kamerkę, żeby już te cztery K się nagrało, jak się już nagrywa, nie? I tu jedziemy bardziej...
Wiesz, kurwa.
A nie, no dobra, tutaj tą główną. Bo nie próbujemy podjeżdżać, nie? Tam, gdzie żeśmy omijali. I tam, aha, dobra, bo tu w prawo jest ten...
Tak, tak, tak.
Będzie to odbicie na ten zjazd, co nie chcemy, a my w lewo.
Tak, a my za choinką, za choinką.
Za choineczką w lewo, nie?
Tak, tak, tak.
Tutaj w prawo, jakby drzewa nie leżały. <laughs> Tutaj po lewej kiedyś wpadłem. sześć dwa pięć.
A jedź. No to w jedno miejsce, to tak ze stu metrów stąd, to jest pięćdziesiąt. W tej górce taka była, była taka skarpa, nie?
Tak, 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 no.
Znaczy taki, taki, nie wiem co to było, taki kamień czy coś.
Łuk, łuk brwiowy. <laughs> Tuśmy przez to przeskakiwali?
Nie wiem.
Nie.
Tak.
A przez to. Dobra.
A ty kurde, te, terenu dzisiaj zażyjesz, nie?
O! O kurwa, czekajcie, bo się zatrzymałem na tej kłodzie.
E, spoko, bo to jest delikatne. Ale nie wiem co dalej. <laughs>
No, do asfaltu musimy, Sławku, tu dojechać.
Kłody, wiesz?
Wiem, bardzo bym chciał.
Jest tam przejazd?
Jakaś chałupa to jest, nie mam pojęcia. Jakaś dróżka jest tutaj.
Za, za dwadzieścia, za dwadzieścia metrów jest asfalt, nie?
Tutaj jest.
Jest, tak? Do, dojazd?
W prawo, no. Znaczy w prawo jest droga, ale no... Do, do drogi, przepraszam.
Wow.
A super, się ten teren.
<laughs> Wow, to grubo było.
Będę tydzień prał.
<laughs>
Od środka.
Tak.
Jestem na asfalcie.